Networking jest niezwykle istotny z punktu widzenia nie tylko nawiązywania kontaktów, ale przede wszystkim robienia biznesu. Jest to nieodzowny czynnik do tego, aby osiągnąć sukces w biznesie. Europejskie Forum Gospodarcze ma to do siebie, że zaczynamy mówić już w Łodzi nie o tym, jak przyciągnąć inwestorów zagranicznych do Polski, z czego rozliczano włodarzy tego miasta od prezydenta poprzez marszałka i wojewodę. Myślę, że nadszedł czas na to, abyśmy mówili o tym, w jaki sposób łódzcy przedsiębiorcy będą realizować przedsięwzięcia i projekty, które wyjdą daleko poza nasze miasto, region, a nawet Polskę. Stąd też wymiar europejski dzisiaj jest konieczny. Musimy się przyzwyczaić do tego, że dziś we współczesności nie ma szans na osiągnięcie sukcesu, jeżeli nie myśli się o nim w szerszej europejskiej perspektywie. To, do czego Connectiva namawia, czyli dzielenia się doświadczeniami, sukcesami, porażkami, z których wszyscy możemy wyciągnąć jakieś wnioski, bo najlepiej uczyć się od innych, a nie na własnych błędach. Ja rozpocząłem działalność w Łodzi 20 kilka lat temu. Najpierw w Powszechnym Banku Gospodarczym, a później po krótkim pobycie w Warszawie wraz z grupą moich najbliższych współpracowników wróciłem do Łodzi i rozpocząłem projekt nowego przedsięwzięcia, którym był mBank i Multibank. mBank to dzisiaj trzeci co do wielkości bank w Polsce i czwarty co do wielkości bank internetowy na świecie. Razem te oba banki mają prawie 4 miliony klientów w Polsce, zatrudniają w Łodzi 2,5 tysiąca osób.